Siema.
O, hej.
Jestem przystojny?
Bardzo. Pozdrawiam widzów.
A czemu powiedziałaś bardzo i skręciłaś tak głową?
Przepraszam?
Mhm.
Nie no, jesteś, no.
Tak?
Tak.
Ile byś zapłaciła za randkę ze mną?
Za randkę?
Mhm.
To ja mam płacić za randki z tobą?
No jakbyś miała zapłacić? Jak bardzo by ci zależało?
O Jezu, nie wiem.
Powiedz, powiedzmy masz sto złotych w portfelu. Ile z tego byś była w stanie wydać na to, żebym poszedł z tobą na randkę?
Mogę ci dać stówę.
Okej. To już jakoś, jakiś ten, jak ci na imię?
Martyna.
Martyna, fajnie. Fajnie, znam taką jedną Martynę. Eee, ogólnie Martyny to fajne, to fajne ten, to fajne kobiety. Znam taką jedną Martynę, jest zaręczona z takim jednym zakolakiem.
Tak?
I tak szczerze to nie wiem, co z nim robi.
Ja też nie wiem, chyba tego się nigdy nie dowiemy.
Nigdy się tego nie... Znaczy nie no, można zapytać zawsze, nie? Ale tak trochę ten...
To weź spytaj i daj mi znać, dobra?
Nie no, raczej już z tobą nigdy więcej nie będę rozmawiał.
A może się jeszcze tu kiedyś spotkamy. Nie wiem, bardzo dużo dzieci tu jest.
Bardzo dużo dzieci?
Pewnie z- ze względu na ciebie.
A ty ile masz lat?
siedemnaście.
Okej, a skąd jesteś?
Pomorskie.
A masz chłopaka?
Kuźwa, kto by mnie chciał?
No, na przykład ja, jakbym był zainteresowany.
Mhm.
Czemu tak w siebie nie wierzysz? Znaczy, ja, ja inaczej, ja mam świadomość i mam lustro w domu, więc ja wiem, jak ja wyglądam, więc yy, też mam takich kolegów, ja akurat tak nie mam, nie? Że na przykład widzą jakąś fajną dziewczynę i mówią, ty kurde, ona chyba nie jest dla mnie. Ja rozumiem, że masz podobnie, patrząc na mnie, że może ci się wydawać, że nie jesteś na tym samym poziomie, ale jak najbardziej jesteś. Trzeba tylko w siebie uwierzyć.
Okej, ale odpowiadając na twoje pytanie, nie, nie mam chłopaka.
No ale to możesz mieć.
Na razie nie szukam.
Mhm. Dlaczego?
Nie wiem. Nie potrzebuję.
Ale, a być może nie szukałaś, ale teraz jak już mnie spotkałaś, to może jednak się okazuje, że tutaj wiesz.
No, nie wiem, raczej nie zmienia, nie zmienię zdania.
I co, będziesz sama całe życie? A ma- może szukasz dziewczyny, bo to wiadomo, że tutaj jest yy, dwudzie-, może jest dwudziesty pierwszy wiek i po prostu, wiesz, można też otwarcie o tym yy, podyskutować.
Nie, dziewczyny nie szukam.
No tak dziewczyny nie szukasz, no to hirajem, nie?
Okej, przemyślę to.
A do kiedy mi dasz odpowiedź? Dobra, dam ci jakieś dziesięć sekund.
<laughs> Nie no, za ten, za szybko. Nie zdążę się namyśleć w tym czasie.
Dobra, czas minął. Jaka jest decyzja?
No mówię, że nie zdążę się namyśleć. Ile masz w ogóle osób na live'ie?
W jakim live'ie?
No, na twoim live'ie.
A to czasami jak na Insta odpalę, to jest Marek i jest Tadek. To w sumie taka, taka konwersacja bardziej grupowa. Tylko że ja to mówię.
O, no to spoko.
Hmm.
Rozumiem.
Czyli nie będziemy parą.
Może w przyszłości.
Okej.
Kurwa, ja na ciebie czekałam, właśnie ze szluga wróciłam. Kurwa, Kamil jest nitro!
Ale ty wulgarna jesteś, ło, ja cię pierdolę.
No mówiłem ci, żebyś nie przeklinała.
Przepraszam, ale bo...
Cześć Nitro, ja na ciebie czekałem.
Zajebiście.
Jak wy...
Patrzę na siebie, nie? Ogólnie...
Jaka patologia tutaj jest?
Ej, to jest moje biuro, stary Nitro, nie obrażaj mnie, mordo.
No ale, ale...
Zajebiście. Taki par.
Jak przeklinacie, co jest?
Przepraszam, przepraszam bardzo, stary, ale my na ciebie czekaliśmy tak ogólnie.
Matko święta.
Ale mamy konkurencję. Ile cię teraz obserwuję? dwadzieścia siedem i pół tysiąca, okej. Cześć.
Cześć Nitro, dobrze cię widzieć.
No, ale mi wstyd teraz, nie?
Tak w sumie chcieliśmy, tak rozmawialiśmy ze sobą, jakby się tak udało.
Wy jesteście małżeństwem?
Tak.
Tak, ty też zresztą.
Znaczy nie, ja, ja nie jestem, ja nie jestem mężem.
No ale oglądaliśmy ostatnio odcinek. Zajebista randka w maku, moja ulubiona.
No.
Tak, ale czułem taki cringe w pewnym momencie, ale mocny, mocny filmik.
A ja nie, ja bym się ucieszyła, nie? Tak mnie poderwałeś.
Ale dobry.
To ile wy macie lat?
Bo teraz wiesz, jest ring na palcu.
Znaczy wiem, ja widziałem, jak zmieniałeś kamerę, to widziałem pierścionek.
Ring, no.
Zwracam uwagę na takie rzeczy.
No bo ja tak, ja tak miałem właśnie teraz iść sprzątać nasz domek, no nie, bo straszny syf po całym tygodniu, a Paulina tak krzyczy, ja tam wiesz, dopalałem sobie papieroska na balkonie, Paulina krzyczy nitro, nitro, a ja tak sobie kurde idę przez...
O,
Zbejtowałeś mnie na dziewczynę, tak szczerze, no.
Troll, troll.
no.
Dziękuję, dziękuję.
Zbejtowałeś mnie na dziewczynę, znaczy na żonę, na żonę w sumie.
Na żonę, no.
No jaka
Ale stary,
Ile wy macie lat, bo mi nie odpowiedziałeś na pytanie.
ja mam, ile my mamy lat? dwadzieścia dziewięć, siedem jestem rocznik, no ona też zresztą.
Kurwa, to, to tak w sumie teraz takie trochę niespotykane, że ludzie się pobierają tak młodo. Nasi,
miłość od wieków.
No jest,
na, nasi rodzice czy tam dziadkowie, to wiesz, tam osiemnaście lat, dwójka dzieci, yy,
Tak.
tak.
małżeństwo i jedziemy ten, jedziemy do przodu, a teraz ludzie mają po trzydzieści pięć, kurwa, i są mniej stabilni niż Windows, kurwa, Vista.
To się zgadza. No mam wie, wielu swoich rówieśników, którzy jeszcze nie odnalazły swojej właściwej drogi, no nie, jeszcze tam błądzą chłopaki.
Właściwej drogi, o, bonus!
Bonus B G C? Nie no, nie możesz mi tak ten.
Haha.
No.
Nie, nie możecie sobie ten cisnąć. To kiedy jakieś, kiedy jakiś potomek?
Kiedy jakiś potomek, wiesz co, teraz na razie e, jestem ogólnie konsultantem w korpo tak naprawdę, więc myślimy bardziej nad jakąś, jakimś swoim, e, jakimiś planami na przyszłość.
Mhm.
Myślę, że dzieci to jest gdzieś kwestia jakaś odległa, no nie?
Chuj z tym, na razie, na razie, nie?
Trzeba mieć to, no raczej ogólnie ty, ty masz.
Ja jestem loje, ja jestem lawyerem i maklerem. No,
Tak, no ale Nitro, Nitro ma syna, no nie? Też streamuje, pali sobie szluga.
no wiem.
Ja sobie tego w sumie nie umiem wyobrazić, no nie? <laughs> Ale...
Że no obok świnia, tutaj dym się unosi.
Tak.
No nie, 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 ja mam ten, no nie miesz... No co jak co, może jakiegoś największego mieszkania na świecie nie mam, ale nie mieszkamy wszyscy w jednym pokoju. A ja paluję się w pokoju, on ma dwa swoje. Jakby to nie, nie patrzeć.
No tak, tak. No. Nie roz...
A myślisz, że też będzie takim fejmem?
Nie wiem, no zobaczymy, będzie kim będzie chciał być, nie?
Ale szkolisz go w tym kierunku? Ma doświadczenie, nie odziedziczone.
Znaczy nie wiem, on od pięciu dni Friza ogląda i krzyczy, że Wiesia jest gorsza od chmurki, więc... Więc nie wiem, już zaczyna mnie irytować to. Ja dzisiaj tam ten nowy, taką nową nutę oni puścili i tam ekipa, że trzeci sezon i chodzi i mi to śpiewa po domu. Więc co mogę powiedzieć?
No,
Mi też, mi też.
my też się czasami tak wciągniemy.
Ty!
W sensie ja się, no, nieprawda, nie mów tak, nie słucham tego.
On słucha tego.
No to słuchasz czy nie słuchasz?
Nie słucham tego.
Nie, no fajne.
Nie no,
Postarali się przynajmniej tym razem.
tak, no budżetowy teledysk, no, na tle, wiesz, innych youtuberów myślę, że całkiem
Nie no, to ten, realizacja tego na pewno jest na bardzo wysokim poziomie.
tak.
Ale, ale no, ale jedna rzecz mnie martwi, że to chyba będzie jedyna dobra nuta, bo jak słyszałem jakieś snippety, co oni puszczali na tym.
Ej, ale w ogóle mega beka, nie? Bo wszyscy piszą teraz skip, także myślę, że powinniśmy kończyć.
No, ludzie nas jednak, no, brak atencji, no nie, brak charyzmy.
A my nie jesteśmy, nie mamy cycków na wierzchu.
Przepraszam, przepraszam bardzo. No. Ja jestem po paru godzinach roboty, panowie, no, po prostu się nie umyję.
Ale w momencie, kiedy, w momencie, kiedy przejmujesz się tym, co piszą ludzie w internecie, to jesteś strasznie na to podatny, oni to wykorzystają. To jest tak, jak ktoś, nie wiem, wyzywa cię od zakolaków, jeśli powiesz, nie, nie mam zakoli, to będą ci to pisać do końca życia.
Tak, tak. Właśnie, to może
A ja, a ja mam to w chuju, ale śmieszy mnie to, że ludzie to podłapują, nie?
tak.
Nie no, my tak patrzymy, bo nigdy nic nie dodajemy w internecie.
Tak, no. Nie, nie, nie jesteśmy, wiesz, no, nie czuję z tego jakiegoś, jakiegokolwiek fanu tak naprawdę.
Więc no. No ale piszą, nie skipuj, fajni są, serduszko ktoś wysyła.
<laughs> No, jeden taki komentarz miliona, nie?
Nie no, to, to wiesz, ludzie się, wiesz, ludzie przychodzą i niektórzy ch- oczekują, że nie wiem, że zawsze będziesz rozmawiał z szesnastoletnią dziewczyną, która będzie mówić, jak to na imprezie tego i owego nie robiła.
Mhm.
A inni, no wiesz, no zbyt duży przestrzał jest tego, co ludzie oczekują, że zawsze w czyjeś gusta trafisz, a w czyjeś nie trafisz. Więc no.
No to prawda.
No.
Więc no.
No
Ale fajną masz robotę ogólnie, nie? W sensie szanuję za wytrwałość tyle lat i w ogóle, ale, ale fajnie sobie palisz ślubobniurzenie i...
tak, ja naprawdę to są te lata przepracowane. I masz w sumie taką tablicę jak ja, tylko że ja tam mam smutne taski życiowe, no nie na niej.
A ja mam, ja mam tu
A ty masz...
Też mam taką tablicę.
wspaniałych ludzi zapisanych. Więc no.
Nie no, nie wstydzę się swojego pomieszczenia. O co ci chodzi?
Chill.
Dobra, ja będę leciał dalej.
Jasne, bardzo ci dziękujemy.
Ale nie no, zajebiście.
Dzięki za rozmowę i, i proszę się kochać.
Cieszymy się.
Pro,
Tak.
No.
proszę się kochać. Jak się kiedyś pokłóci... Nie, ty, tam, potem i tak się będziecie kłócić. Jak się będziecie kłócić, to pamiętajcie, że wam powiedziałem, że macie się kochać. No.
Trzymaj się. Pozdro dla
Powodzenia
Trzymaj się.
Sandry.
w życiu.